Czy pamiętacie momenty pełne emocji, kiedy świat tańca staje się areną dla prawdziwych gwiazd? Ostatnia edycja programu Taniec z Gwiazdami przyniosła sporo niespodzianek, a jedno z najważniejszych miejsc zajęli Albert Kosiński oraz jego partnerka Adrianna Borek, zdobywając trzecie miejsce. Choć nie zdobyli kryształowej kuli, Borek z entuzjazmem podkreśliła, że ich osiągnięcie ma dla niej wymiar równej wartości co zwycięstwo. W swoim wystąpieniu również wyraziła ogromną radość z udziału w finale i podziękowała swojemu partnerowi za wsparcie, które okazał w trudnych chwilach. Albert Kosiński i Olga Frycz to para, która wciągnęła się w taniec i nie wygląda na to, by zamierzała przestać. Ich relacja, która rozpoczęła się na lekcjach tańca, szybko przerodziła się w głębszą więź. Pomimo różnicy wieku wynoszącej dziewięć lat, oboje znaleźli wspólne zainteresowania, które zacieśniły ich związek. W pierwszych dniach roku dwa tysiące dwudziestego piątego Olga Frycz przyjęła oświadczyny Alberta Kosińskiego podczas romantycznego noworocznego wypadu na Teneryfie. Na Instagramie pochwaliła się pierścionkiem zaręczynowym, a Albert w zachwycie pisał, że wkracza w nowy rok jako najszczęśliwszy mężczyzna na świecie. Mimo pojawiających się w mediach plotek o tajnym ślubie, Kosiński szybko zdementował te doniesienia, podkreślając, że gdyby podjęli się tego kroku, na pewno nie ukrywaliby tego przed światem. Para cieszy się swoim szczęściem i nie spieszy się z formalizowaniem swojego związku, preferując delektowanie się miłością, która ich łączy. W programie Taniec z Gwiazdami mieliśmy okazję zobaczyć wiele emocjonujących momentów, a wsparcie, które otrzymywali zarówno od bliskich, jak i rodziny, było nieocenione. Cieszymy się, że możemy być świadkami ich tanecznej podróży i równie ekscytującej relacji, która nie przestaje wzbudzać zainteresowania. Kluczowe dla ich sukcesu jest wsparcie, które Kosiński otrzymał od ukochanej oraz jej bliskich, w tym także od jej ojca, Jana Frycza, który był obecny na widowni. Zatem jak potoczą się dalsze losy Olgi i Alberta? Czy taniec stanie się dla nich jedynie tłem, czy może zaczną planować dalsze kroki w swoim życiu? Bez względu na to, co przyniesie przyszłość, jedno jest pewne, ich historia jest fascynująca i warta uwagi.